Podaj mi rękę, pójdziemy z latem, gdzie wiatr na liściach osik i gra, przeszłość z nostalgią. Jak barwy zgrane pejzaż nadziei skreślą blask, tam drogą chwila. W promiennej aurze smutek zamieni w radosny zew, nie pytaj, gdzie leży łez przyczyna wody.
Taki o brzozie. W mym ogrodzie rośnie brzoza, szaro-biała i wysmukła. Jest to piękna brzoza moja i jest moją przyjaciółką. Latem mi od słońca strzeże, a jesienią to jest tak, że na brzozie siada ptak. Ptak ten śpiewa mi o wiośnie, chociaż jesień wtedy jest, opowiada mi o sośnie, co przy brzozie garbi się. Lecz gdy przyjdzie czas się rozstać, z przyjaciółką brzozą mą nie odjadę. Będę płakać, więc zostanę z nią.
Letnią aleją ostatni raz, bo jesień czeka. Lato ucieka na rok, opuszcza ziemię i nas.
Zaproś mnie do swojego życia. Jak kwiat spragniony wody, głodna twojego dotyku, rozkwitnę szczęściem. Tylko mnie przytul.
Lato ucieka na rok, opuszcza ziemię i nas.
O ludziach wysoko postawionych, o ludziach zwyczajnych i nadzwyczajnych. No i nigdy się nie nazywałam poetką, a teraz się nazwę. Jestem, jestem poetką. Być poetą. Być poetą wielka sprawa. To nie bal, ani zabawa. Pisać słowa to rzecz łatwa, ale pisać i nie gmatwać. Kiedy wena tuż po świcie podpowiada znakomicie, nie ma mowy, trzeba wstawać, pisać i się nie poddawać. Kiedy w duszy gra z wieczora, na pisanie dobra pora. Czasem noc jest niewyspana, wena męczy mnie do rana. To przewlekła jest choroba, bo wystarczą piękne słowa, które w serce jak kwiat wrosną, czy to zimą, czy też wiosną, piszę uczuć nawałnicą. One się we wierszach liczą. Ludzie moje wiersze znają, cieszą się Gdy je czytają. Dodam jeszcze, że w, na Facebooku mam wiele wpisów pod moimi wierszami, różnych, ale przede wszystkim zawsze pozytywnych. I takie najbardziej tutaj jest jedna osoba, która mi napisała: Pani Tereso, ja Pani wiersze kocham. A wy czy pokochacie, czy po-, przeczytacie, to nie wiem. E, poprosimy jeszcze.
No my wyrażamy to w muzyce oczywiście.
Słucham?
To miłość wyrażamy w muzyce.
Gdy przykrywa świat całą szarością, lata nad nieba księżyc się drapuje, jak srebra tarcza wędruje z długością, aż po horyzont nocnej zorzy tonie. Na chwilę blednie, by błysnąć na nowo, rozpraszającym blaskiem jak promienne świece. Walczy z gwiazdami liście trawy kolorowe, płynąc po drodze pod niebem fortece.
Pod gwiazdami baldachim w pokoju, jakby się uśpić świat w kołysce szczęścia, to jak gondolier wiosłując do znoju, zalewa blaskiem wyściełają przejścia.
Cisza zawisła nad uśpionym miastem, głaszcząc po światło zielone okna domu. Cieniem się kładzie rozmarzony czasem, wiatr panuje i postawia wiatr.
Pod gwiazdami baldachim w pokoju, jakby chciał uśpić świat w kołysce szczęścia, to jak gondolier wiosłując do znoju, zalewa blaskiem wyściełają przejścia.